No to ogarniam się, przygotowuję sprzęt. Nerka gotowa, kamerka, rękawiczki, batonik i lecimy na górę. 6, tak jest.
Bliżej. 4, 3, 2, 1, start.
Ajajaj. Źle nogi. <laughs> Dzięki.
Padłem z pedału.
Nie mam sił. O ja pierdolę. Żółwik. Nigdy więcej. Czemu ty żeś tu pojechał? To witamy po pierwszym AS-ie. Jesteśmy teraz w bufecie. Wlatuje jeszcze przedtreningówka, bo ja sił już nie mam. A tu jeszcze trzeba DH Plusa ze starym zielonym zjechać. Także zalewam, piję i lecimy na górę. Moment.
3, 2, 1.
Ajajaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Pierwsze starty na zawodach uważam za udane. Pierwszy OS mógł pójść trochę lepiej, ale to jak zawsze jest. Na początku całkiem sporo się zmagałem z dobrym ustawieniem na pedałach. Ciągle mi te nogi spadały i nie mogłem nabrać prędkości na początku trasy. O, czekajcie, bo podjazd, mam słaby bieg. Enduro łyda. Miałem złe ustawienie stóp na pedałach, co mnie mega irytowało i wiecie, nie idzie się wtedy skupić za bardzo na jeździe, tylko myślisz o tym, żeby poprawić swoją pozycję. No ale dobra, jakoś to poszło. Nie ukrywam, że miałem obawy a propos mojej kondycji. No i widać, że cygan zweryfikował. Sami widzicie, jak było. Umierałem, umierałem. Co tu dużo gadać. A potem był OS drugi, DH+. Wiedziałem, że tutaj już będzie mniej korbienia, a więcej zjazdu. Na samym początku popełniłem błąd. Po pierwsze podjechałem do bramki startowej i wyłączyłem nagrywanie, a myślałem, że je włączam. Jak macie ten pierwszy pieniek na DH plusie, ja na niego najechałem, tam prawie zaliczyłem glebę i dopiero przed tymi dwoma dropami na DH plusie był kawałek przerwy, że można było kliknąć ten przycisk, no i już reszta się nagrała. No i na koniec stary zielony. Sporo korbienia, płaska sekcja. Też nie było zbyt dużo sił, ale więcej niż przy cyganie, tak mi się wydaje. Przeskoczyć jakieś korzenie, żeby było łatwiej i na końcu wcisnąć te kilka korb, co w sumie było dosyć ważne. Skończyłem na miejscu trzecim, a czwarte miejsce było 17 setnych sekund za mną. Gdybym nie wsadził jakiejś korby albo czegoś nie przypompował, no to byłoby poza podium. Fajna to była przygoda. Polecam każdemu wystartować chociaż raz w takich zawodach. Nawet jak nie jest się pewnym, czy ma się wystarczające skillsy i kondycje i tak dalej. Także ja uważam ten dzień za udany. Może kiedyś to powtórzę. A tymczasem dzięki za obejrzenie i widzimy się na traskach. Pozdro!